Cześć, nazywam się Edyta Skolasińska, a to jest podcast dla rodziców i opiekunów dzieci z niepełnosprawnościami. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj zrozumienie i wsparcie, a treści publikowane przeze mnie będą odpowiedzią na Wasze aktualne potrzeby. Miłego odsłuchu. Powiem Wam, że wracanie po dłuższej przerwie jest strasznie trudne, przynajmniej dla mnie. Znacznie lepiej czuję się w pewnej rutynie i regularności, ale czasem jej zachowanie jest trudne i z czegoś niestety trzeba zrezygnować na jakiś czas. W końcu podobno nie ilość się liczy, a jakość, a na tej zawsze zależało mi najbardziej. Nie chciałam więc nagrywać byle czego, tylko coś, pod czym mogłabym się podpisać bez wstydu. Mam nadzieję, że ten odcinek właśnie taki będzie. Zdecydowałam się poruszyć ten temat, ponieważ skłoniła mnie do tego pewna sytuacja. Na jednym z pierwszych spotkań grupy wsparcia dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami podczas ustalania kontraktu grupowego rozmawiałyśmy na temat różnych aspektów funkcjonowania wśród ludzi. Świadomym dobieraniu słów, braniu odpowiedzialności za to, co mówimy, nie zakładaniu z góry, dążeniu do zrozumienia, wzajemnej akceptacji, pomocy, a także własnej odrębności i świadomości tego, co jest nasze. I wtedy jedna dziewczyna powiedziała, że to jest właśnie najtrudniejsze, a kilka innych jej przytaknęło. Powiedziała, że najtrudniejszym jest nie ulegać temu, co próbuje nam narzucić otoczenie, nie uzależniać swojego samopoczucia od jego opinii. Pamiętam, że wtedy bardzo mnie to zastanowiło. Wszystkie pozostałe treści były bowiem traktowane jako coś naturalnego. Czymś naturalnym było okazywanie empatii, dbałość o to, aby kogoś nie urazić, udzielanie wsparcia, dążenie do zrozumienia drugiej strony, uznanie prawa innych do bycia takimi, jacy są, szanowanie ich wolności i prawa do decydowania o sobie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A w drugą stronę troska o własne granice, o swoje prawa, o równość w relacji w odniesieniu do własnej pozycji zajmowanej w grupie. No, z tym to już gorzej. Bardzo mnie zastanowiła ta nierównowaga, za którą stało takie ukryte przesłanie mówiące o tym, że inni są ważniejsi niż ja. Pamiętam, co wtedy poczułam i od razu przypomniało mi się mnóstwo innych sytuacji, w których miałam okazję to zaobserwować, choć nikt nie nazwał tego wprost. To wszystkie te momenty, kiedy widziałam, jak inni, a zwłaszcza matki, bezgranicznie się poświęcały, przekraczały siebie, rezygnowały z własnych potrzeb, nie prosiły o pomoc, pozwalały innym na przekraczanie swoich granic.
Zaczęłam się zastanawiać, z czego to wynika, dlaczego dzieje się tak, że tak często potrafimy tyle dać innym, a tak mało sobie. Stąd wzięło się moje zainteresowanie tematem granic. Myślę, że każdemu z nas zdarza się zgadzać na czyjeś prośby, choć wcale nie mamy na to ochoty, sprawiać sobie kłopot, robiąc coś dla innych, nie mówić o tym, że czyjeś zachowanie jest dla nas problematyczne, a zamiast tego unikać tej osoby, nie wyrażać swoich uczuć, stwarzać pozory bycia samowystarczalnym, robić wszystko na własną rękę. Analiza tego typu zachowań u siebie może pomóc nam stwierdzić, jaką mamy relację z własnymi granicami, która, jak wcześniej przyznały dziewczyny w grup- z grupy wsparcia, często nie działa na naszą korzyść. Rodzice dzieci z niepełnosprawnościami zazwyczaj mają silne poczucie odpowiedzialności i poświęcenia. Z racji tego, że osoby, którymi się opiekują, potrzebują dodatkowego wsparcia, czują, że muszą być oni dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. A kiedy stan taki zaczyna ich przerastać, bardzo ciężko jest im z tego wyjść, ze względu na rodzące się obawy bycia złym rodzicem i społeczny osąd z tym związany. Wielu rodziców odczuwa poczucie winy. Mogą myśleć, że powinni robić więcej, że nie mogą pozwolić sobie na odpoczynek czy własne potrzeby. To sprawia, że trudniej im mówić nie i wyznaczać zdrowe granice. Często spotykają się oni z oczekiwaniem, że będą radzić sobie sami, bez narzekania, do czego także zmusza ich brak wsparcia instytucjonalnego i systemowego. I choć tego typu sytuacja im doskwiera, często nie mają już siły, aby walczyć o swoje prawa. Społeczne przekonanie, że dobry rodzic zawsze daje z siebie wszystko, może sprawiać, że trudno im poprosić o pomoc i określić swoje limity, co często prowadzi do wypalenia. Ponadto, jeśli dziecko ma poważne ograniczenia, rodzic może czuć, że jest jego przedłużeniem, a nie osobnym człowiekiem, a to powoduje trudności w wyznaczaniu granic, zarówno wobec dziecka, jak i otoczenia. Wielu rodziców, zwłaszcza matek, funkcjonuje ze swoimi dziećmi w niemal symbiotycznej zależności, nie tylko ze względu na fakt ich niepełnosprawności, ale także na własne przekonania dotyczące tego, że to one są w stanie się nimi zająć najlepiej. Granica pomiędzy zdrowymi, ludzkimi przejawami troski a uzależnieniem emocjonalnym jest bardzo cienka. Uzależnienie to rozumie się jako stan, w którym jedna osoba nadmiernie polega na drugiej w zakresie swojego samopoczucia, poczucia własnej wartości i bezpieczeństwa.
Jest to pewien stan braku równowagi pomiędzy potrzebą bliskości a dbaniem o własny dobrostan. Jak zauważyła w swojej ostrej wypowiedzi Harriet Lerner, nasze społeczeństwo kultywuje w kobietach poczucie winy do tego stopnia, że wiele z nas odczuwa wyrzuty sumienia, jeśli nie jest wyłącznie emocjonalnym punktem usługowym dla innych. Często mamy wręcz kompulsywną potrzebę zadowalania innych kosztem własnego dobra lub nadmiernie się eksploatujemy, żeby cieszyć się względami wszystkich dookoła. Zaskakujące jest to, że da się tak funkcjonować w ba- przez bardzo długi czas. Miłość, odpowiedzialność, poczucie obowiązku i niepokój o bliskich stanowią skuteczną siłę napędową do działania. Prawda jest jednak taka, że praca emocjonalna to niewidzialna i niedoceniana praca, która totalnie nas wyczerpuje. Jest ona zazwyczaj domeną kobiet. To my dbamy o atmosferę w domu, dążymy do rozwiązywania konfliktów, często ukrywamy swoje uczucia, aby nie obciążać bliskich. Dostosowujemy się też do oczekiwań rodziny i społeczeństwa. Niewidoczna praca umysłowa związana z zarządzaniem domem i całym życiem rodzinnym wymaga od nas mnóstwa energii. Istnieje na to nawet osobne określenie mental load, spopularyzowane przez francuską rysowniczkę funkcjonującą pod pseudonimem Emma. Obejmuje ono planowanie, organizowanie, monitorowanie oraz pamiętanie o licznych codziennych zadaniach, takich jak wymyślanie posiłków, umawianie wizyt lekarskich, koordynowanie zajęć dzieci czy dbanie o zaopatrzenie domu. Są to najmniejsze czynności, które w wyniku niepisanej zasady są wykonywane tylko i wyłącznie przez matki. Oczywiście w domyśle obowiązki te mogłyby zostać inaczej podzielone, ale w praktyce wygląda to tak, że niepostrzeżenie lądują one na barkach kobiety. W moim przypadku są to wszystkie zdania rozpoczynające się od trzeba by było, znaczące ni mniej, ni więcej to, że to ja powinnam się tym zająć. Są to sprawy różnego kalibru, począwszy od tego, że kończy się papier toaletowy, poprzez wszystkie kupisz, zamówisz mi i tutaj można wstawić do, dowolnie wszystko. Skarpetki, suplementy i tak dalej. A skończywszy na sprawach nieco większego kalibru. Wszystkie one są argumentowane tym samym uzasadnieniem. Ty się na tym lepiej znasz. To się może wydawać śmieszne, ale w konsekwencji prowadzi do dużego obciążenia mnóstwem małych i dużych spraw, o których trzeba pamiętać i je realizować. Jak pisze Terry Cole, równowaga pracy emocjonalnej nie jest zachowana, jeśli masz poczucie, że robisz wszystko za wszystkich. Chciałabyś, żeby ludzie bardziej doceniali cię za twoje wysiłki. Stale czujesz przytłoczenie i niechęć. Czujesz się odpowiedzialna za rozwiązywanie czyichś problemów i trudności. Masz poczucie, że gdyby nie ty, nic nie zostałoby zrobione.
Często jesteś mediatorką między innymi ludźmi. Czasem sytuacje towarzyskie sprawiają, że jesteś wyczerpana i wyzuta z energii. Często myślisz, że jeśli chcesz, żeby coś zostało dobrze zrobione, to łatwiej ci to zrobić osobiście. Czasem czujesz się niewytłumaczalnie wykończona. Autorka zauważa także, że wszyscy mamy ograniczoną ilość energii, jaką możemy wydatkować, a jeśli całą spożytkujemy na usługi wobec innych, niewiele zostanie nam na własny rozwój lub zastanawianie się, czego tak naprawdę chcemy. I właśnie ta nadgorliwość prowadzi tylko w jedno miejsce – do krainy rozczarowania. Rozgoryczenie to może prowadzić do utraty satysfakcji spełnionych ról, wyczerpania, wypalenia, poczucia, że żyjemy wyłącznie życiem innych, dla innych, że coś nas omija. Im dłużej taka sytuacja trwa, tym ciężej jest nam dokonać jakiejś zmiany, postawić granice. Rodzi się w nas opór przed wejściem w nieznane, który może skutkować autosabotażem, wynikającym z chęci uniknięcia dyskomfortu, który może wywołać świadoma zmiana osobista i transformacja. Otoczenie przyzwyczajone do pewnego stanu też nie powita raczej naszej nowej odsłony z otwartymi ramionami. Dlatego warto monitorować sytuację na bieżąco. Aby uświadomić sobie własne wzorce granic, warto zadać sobie następujące pytania. Czy próba postawienia granic przez wyrażanie swojej opinii wywołuje w tobie uczucie niepokoju i lęku? Czy kiedy płacisz za usługę, unikasz ujawnienia, że jesteś niezadowolona? Czy masz skłonność ignorowania swoich własnych preferencji i potrzeb tak długo, aż wybuchniesz z frustracji? Czy masz bardzo konkretne wyobrażenie na temat tego, jak należy wykonać większość rzeczy i często czujesz frustrację, że inni nie zdają sobie z tego sprawy? Czy często czujesz smutek, złość lub urazę, że ludzie nie wyczuwają i nie szanują twoich granic? Czy obawiasz się lub unikasz mówienia głośno, kiedy się nie zgadzasz lub masz inną opinię niż grupa czy osoba, z którą rozmawiasz? Czy stworzyłaś kiedyś problematyczną relację, bo nie byłaś w stanie mówić szczerze, dzielić się swoimi preferencjami lub odmawiać? Czy często czujesz się urażona lub zmuszona do korygowania innych ludzi? Czy kiedy czujesz się zdradzona, wyrzucasz ludzi ze swojego życia albo unikasz ich zamiast podjąć trudną rozmowę? Czy jeśli rodzina lub przyjaciele mają problem, czujesz się zmuszona, by zasugerować lub znaleźć dla nich rozwiązanie, nawet jeśli nie prosili cię o pomoc? Pytania te pochodzą z książki Terry Cole, wspomnianej wcześniej, Strażniczka swoich granic, jak być wierną sobie, by wreszcie żyć tak, jak na to zasługujesz, którą bardzo Wam polecam. Chociaż autorka używa w tytule formy żeńskiej, nie tylko kobiety znajdą tu coś dla siebie.
Nasze granice osobiste wynikają z doświadczeń z dzieciństwa, między innymi wykształconego stylu przywiązania, a także norm kulturowych, ról związanych z płcią i tak dalej. Bardzo łączą się także z naszą samoświadomością i samooceną, umiejętnością rozpoznawania własnych potrzeb, zdolnościami komunikacyjnymi czy emocjami. Niezbędna w procesie stawiania granic jest asertywność, czyli umiejętność wyrażania swoich myśli, uczuć i potrzeb w sposób bezpośredni, uczciwy i z szacunkiem dla siebie oraz innych. Nieraz mylimy asertywność z agresywnością, kojarzymy ją wyłącznie z twardym mówieniem nie. Dzieje się tak dlatego, że często czekamy do granic naszej cierpliwości, zamiast zakomunikować wcześniej, że coś wydaje nam się niewłaściwe. Stąd kiedy w końcu to komunikujemy, to zazwyczaj krzykiem, a nie szeptem. Asertywność stanowi właśnie ten złoty środek pomiędzy uległością a agresją. Pozwala na stawianie granic, ale bez naruszania granic innych osób. Najogólniej rzecz ujmując, jest to takie postępowanie, z którym ja jestem ok i druga strona też jest ok. Nie mam y, więc intencji skrzywdzenia kogoś, a jedynie poinformowania o swoich potrzebach. Jest to relacja, w której obydwie strony są na tym samym poziomie, tak samo ważne, tak samo respektowane. Jeżeli zachowujemy się w stosunku do kogoś agresywnie, to my jesteśmy co prawda z tym okej, bo często wychodzimy w jakiś sposób na swoje, ale ta druga strona już nie ma tego poczucia, że to jest w porządku. Kiedy natomiast z kolei my zachowujemy się w sposób uległy, to my nie działamy w stosunku do siebie tak, jak należy, aby ta druga strona mogła odnieść jakąś korzyść. Warunkiem powodzenia tej interakcji jest więc tylko i wyłącznie jeden scenariusz, w którym obydwie strony będą w porządku w stosunku do siebie i do partnera, z którym ją podejmują. Osoby asertywne komunikują się jasno i bezpośrednio. Świadomie zgadzają się lub odmawiają, bez poczucia winy. Szanują swoje potrzeby i uczucia i potrafią mówić o nich otwarcie. Nie boją się odrzucenia, rozumieją, że ich zdanie jest ważne, nawet jeśli ktoś się z nim nie zgadza. Akceptują krytykę, ale nie pozwalają na manipulacje, ponieważ potrafią odróżnić konstruktywną opinię od ataku. Nie ulegają presji otoczenia, podejmują decyzje zgodnie ze swoimi wartościami. Asertywność daje więc pewną czystość i klarowność w relacji z innymi. Aby jednak była ona możliwa, najpierw trzeba przyjrzeć się relacji, którą mamy sami ze sobą.
Samoświadomość jest bowiem kluczem do stawiania granic, ponieważ tylko dzięki niej możemy zorientować się, gdzie one przebiegają. Warto przyjrzeć się temu, jakie mamy potrzeby i skąd one wynikają, co jest dla nas ważne, czym chcielibyśmy się kierować w życiu, na co zwracać szczególną uwagę, jakie wartości uwzględniać w swojej codzienności. Warto odpowiedzieć sobie na podstawowe pytania. Kim jestem? Czego potrzebuję? Co lubię? Czego nie lubię? Nauczyć się rozpoznawać swoje emocje oraz to, co o sobie myślimy, jak siebie oceniamy. Niskie poczucie własnej wartości może bowiem znacząco wpłynąć na umiejętność stawiania granic. Kiedy nie darzymy siebie szacunkiem, nie uważamy, że to, co mówimy i myślimy, może mieć dla kogokolwiek znaczenie, prędzej czy później wycofamy się z sytuacji, które naruszają nasze granice, niż staniemy w ich obronie. Mając głęboko zakorzenione przekonania o tym, co się powinno, będziemy raczej dążyć do unikania konfliktów niż przedstawiania swojego punktu widzenia, zwłaszcza wtedy, gdy nie przystaje on do tego, co myślą o tej sprawie inni. Zachowując się w ten sposób, ulegając, robiąc rzeczy wbrew sobie, połykamy złość i tkwimy w wewnętrznym poczuciu krzywdy. Ten stan jest dla nas czasem bardziej akceptowalny niż konfrontacja z negatywną reakcją otoczenia, nawet jeśli odbywa się to kosztem naszych potrzeb. Warto jednak wiedzieć, że tego typu zachowanie prowadzi do powstania swego rodzaju błędnego koła. Przez to, że nie potrafimy stawiać granic, ludzie nas nie respektują, a przez to, że ludzie nas nie respektują, mamy jeszcze mniejsze poczucie własnej wartości. I koło się zamyka. Chciałabym mocno podkreślić, że stawianie granic niekoniecznie wiąże się z odmową, z mówieniem komuś nie. Czasem polega po prostu na przedstawianiu własnych preferencji, ale żeby to zrobić, to musimy najpierw poznać siebie i nauczyć się te preferencje wyrażać, bez względu na potencjalną krytykę, z którą mogą się one spotkać. Z pomocą przychodzą nam tutaj pewne umiejętności komunikacyjne, które możemy nabywać i rozwijać, nawet jeśli nie są one dla nas czymś naturalnym. Nieskuteczna komunikacja prowadzi bowiem do słabych lub zaburzonych granic. Luźne granice charakteryzują się brakiem jasnych ograniczeń w relacjach z innymi. Mając luźne granice, zgadzamy się na rzeczy, które są dla nas niewygodne, męczące lub sprzeczne z naszymi wartościami. Przyjmujemy na siebie problemy innych, nawet kosztem własnego zdrowia psychicznego. Zbyt otwarcie dzielimy się naszymi sprawami, także z osobami, które nie są nam bliskie. Podporządkowujemy się cudzym oczekiwaniom, unikamy konfrontacji, aby nikogo nie urazić. Uzależniamy własną wartość i samopoczucie od aprobaty innych. Przeciwieństwem luźnych granic są granice zbyt sztywne.
Osoby z takim wzorcem mają ograniczoną otwartość emocjonalną i związaną z nią skłonność do unikania bliskości. Nie dzielą się swoimi uczuciami, myślami i problemami. Zrywają kontakt przy pierwszym konflikcie lub napotkanej trudności. Nie tolerują kompromisów, mają także silną, wynikającą z nieufności potrzebę kontroli. Nie potrafią prosić o pomoc, delegować zadań, polegać na innych ludziach. Zbyt sztywne granice ograniczają także zdolność do współodczuwania, co również nie pozostaje obojętne dla kształtowania relacji interpersonalnych. Jak zatem wyglądają zdrowe granice? Jak nie trudno się domyślić, znajdują się one gdzieś pośrodku. To postawa, w której jasno komunikujemy swoje uczucia i potrzeby, dając drugiej stronie przestrzeń do tego samego. Nie unikamy bliskości, ale jednocześnie nie pozwalamy na przekraczanie swoich granic. Wiemy, kiedy i z kim możemy dzielić się osobistymi informacjami. Umiemy prosić o pomoc i nie traktujemy tego jak słabości. Potrafimy przyjmować wsparcie, ale także dawać je innym. Wydaje się to strasznie skomplikowane, prawda? Znacznie częściej mamy tendencję do odchyleń w jedną lub w drugą stronę niż osiągania i utrzymywania pozycji środka. Potrafimy latami tkwić w układach, które nie są dla nas wspierające. Jak myślicie, dlaczego tak się dzieje? Psychologowie zajmujący się tego typu zagadnieniami wskazują na zjawisko tak zwanego zysku wtórnego. Są to pewne nieoczywiste korzyści płynące z utknięcia w pewnych niezdrowych wzorcach, które sprawiają, że ciężej jest nam się z nich wydostać. Jak pisze Terry Cole, cały wysiłek świata nie pomoże ci ruszyć z miejsca, dopóki nie uświadomisz sobie i nie przeanalizujesz, jak korzystasz z dysfunkcyjnego zachowania albo konkretnej, konkretniej, przed jakimi uczuciami i doświadczeniami chroni cię zysk wtórny. Tkwiąc w luźnych granicach możemy czuć się potrzebni i ważni, cieszyć się z tego, że wszyscy przychodzą do nas po pomoc, doceniają nas i dziękują za udzielane wsparcie. Dzięki luźnym granicom unikamy też konfliktów, co podbudowuje nasze poczucie bezpieczeństwa. Ponadto, kompulsywnie angażując się w sprawy innych, unikamy konieczności mierzenia się z własnym doświadczeniem emocjonalnym. Zyskiem wtórnym ze zbyt sztywnych granic może być z kolei złudne poczucie niezależności, siły i kontroli nad własnym życiem. Nie dopuszczając do siebie ludzi zbyt blisko, minimalizujemy szanse na potencjalne zranienie. Nie godząc się na kompromisy, mamy poczucie, że stawiamy na swoim, realizujemy to, co dla nas ważne.
Tak jak wspomniałam, im dłużej tkwimy w jakiejś dynamice, tym ciężej jest się z niej wydostać. Działa tutaj mechanizm tak zwanego kryptouzależnienia, do którego dochodzi wtedy, kiedy pewne codzienne nawyki, relacje czy zachowania stopniowo przejmują nad nami kontrolę. Często są to kwestie pozornie dla nas nieszkodliwe i często proces ten zachodzi poza naszą świadomością. A więc sprawa z tymi granicami wcale nie jest taka oczywista. Ich pielęgnowanie wymaga wprawy oraz długiego, uczciwego i koniecznego spojrzenia na stan swoich relacji oraz relacji, którą mamy z samym sobą. Jak zatem stworzyć zdrowe granice i czy to w ogóle jest możliwe? Terry Cole we wspomnianej przeze mnie książce przedstawia plan tworzenia proaktywnych granic. Składa się on z pięciu kroków. Pierwszy z nich zakłada, że powinniśmy używać konkretów, czyli wyrażać jasno swoje potrzeby. Precyzja zwiększa bowiem prawdopodobieństwo zrozumienia i zaspokojenia tychże potrzeb. W dalszej kolejności powinniśmy zrobić bilans samych siebie, zadecydować o tym, co leży u źródła naszych słabych granic. Przyjrzeć się temu. Następnie zwizualizować skuteczne działanie, czyli wyobrazić sobie przebieg rozmowy na temat granic, używać bezpośredniego języka oraz wyrażać wdzięczność i doceniać osobę za każdym razem, kiedy postąpiła w sposób respektujący nasze granice. Model ten bardzo koresponduje z czterema krokami N V C, czyli komunikacji bez przemocy. Kroki te to nieoceniająca obserwacja, kiedy mówimy o tym, co widzimy i przedstawiamy daną sytuację, odwołanie do uczuć, kiedy opisujemy to, co czujemy w związku z tą sytuacją, opis potrzeb, kiedy nazywamy potrzeby stojące za naszymi uczuciami, i prośba, kiedy prosimy o to i mówimy o tym, co mogłoby nam pomóc. Brzmi skomplikowanie, ale podam przykład. Kiedy nie oddzwaniasz, czuję się zmartwiona, bo zależy mi na regularnym kontakcie. Czy możesz następnym razem wysłać mi choć krótką wiadomość? Tego typu sposób komunikacji pomaga uniknąć kłótni i eskalacji konfliktów. Zwiększa wzajemne zrozumienie i empatię oraz sprawia, że inni chętniej odpowiadają na nasze potrzeby. Czy jest to dla nas naturalny sposób komunikacji? Oczywiście, że nie. Dlatego właśnie tak trudno jest wcielić go w życie, a często, kiedy podejmujemy już w tym kierunku jakieś kroki, nie spotykają się one z przychylną reakcją otoczenia. Każdy z nas funkcjonuje w jakimś systemie. Jeżeli system ten przyzwyczaił się do tego, że nie stawiamy granic, to zmiana w tym obszarze może wywołać opór, złość i niezgodę. Najbardziej protestują przed naszą asertywnością te osoby, których jej brak był najbardziej na rękę. Systemy nie lubią zmian. Każda zmiana wprowadza bowiem pewną destabilizację wpływającą na zachwianie poczucia bezpieczeństwa. Wygodniej jest nam funkcjonować w pewnych schematach, niż próbować wyjść poza nie.
Nieprzychylność otoczenia i jego napieranie na powrót do starych wzorów zachowań może skutkować autosabotażem, czyli działaniem przeciwko sobie, nawet jeśli wiemy, że chcielibyśmy czegoś innego. Reakcje z zewnątrz często skutecznie sprowadzają nas jednak do parteru, wywołują wstyd i poczucie winy, co prowadzi do prób odparcia owych ataków, targowania się, naginania, dyskusji, a w konsekwencji często do zmiany schematu granic. Kiedy nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, możemy odczuwać strach związany z obstawaniem przy swoim, a raczej konsekwencjami, które mogą nas za to spotkać. Długotrwała walka z otoczeniem może także doprowadzić do rozwinięcia się syndromu ofiary lub męczennika. Wchodząc w rolę ofiary, czujemy się bezradni i wierzymy, że nasze zdanie nie ma znaczenia, że świat jest przeciwko nam. W roli męczennika z kolei dajemy siebie innym ponad miarę. Nie upominamy się o swoje prawa, a potem skrycie czujemy urazę, jakby inni byli nam coś winni. Każdy z nas miał zapewne w swoim życiu sytuację, kiedy ktoś opowiadał nam o osobie przekraczającej jego granice. W takiej sytuacji bardzo łatwo nam jest udzielać rad, mówić, co należałoby zrobić, a nawet to, co sami zrobilibyśmy, gdyby chodziło o nas. Ale czy na pewno? W teorii wszystko brzmi doskonale. Czasem, kiedy wiemy, że możemy znaleźć się w trudnym położeniu, mamy nawet w głowie gotowe scenariusze. Tylko czy faktycznie je odgrywamy w momencie konfrontacji? Bardzo często nie. Brak reakcji na przekraczanie granic również jest reakcją. Wysyła milczący komunikat o tym, że zgadzamy się na takie traktowanie. Co możemy zrobić w zamian? Pamela Butler, psycholożka specjalizująca się w komunikacji interpersonalnej, stworzyła model asertywnego reagowania na sytuacje, w których ktoś przekracza nasze granice, zwany czterostopniową procedurą stopniowania reakcji. Poziom pierwszy to poziom łagodnej asertywności, kiedy jasno, ale spokojnie wyrażamy swoje zdanie. Na przykład: nie podoba mi się, gdy mnie krytykujesz w obecności innych. Proszę, żebyś następnym razem powiedział mi to na osobności. Poziom drugi to poziom zdecydowanej asertywności. Obejmuje on to samo, co w punkcie pierwszym, ale z jednoczesnym podkreśleniem konsekwencji. W odniesieniu do poprzedniego zdania mógłby brzmieć tak. Już ci mówiłam, że nie chcę być krytykowana w obecności innych. Jeśli będziesz to robić, przestanę uczestniczyć w naszych spotkaniach. Poziom trzeci to poziom y, ostatecznego ostrzeżenia, gdzie wyraźnie określamy nasze granice i konsekwencje grożące za ich przekraczanie. Tutaj moglibyśmy powiedzieć: to ostatni raz, kiedy cię o to proszę. Jeśli jeszcze raz skrytykujesz mnie publicznie, przestanę z tobą współpracować.
Jak zapewne się domyślacie, czwarty poziom to poziom działania, czyli realizacji konsekwencji, w tym przypadku na przykład wyjście ze spotkania. Niby wszystko jasne, czytelnie, potencjalnie skuteczne, a jednak często trudno nam to wcielić w życie. Zazwyczaj pierwsze trzy kroki sprawiają nam mniejszy problem niż realizacja tego czwartego. Zapowiadamy konsekwencje, ale nie wdrażamy ich w życie. Myślę, że każdy z nas miał w swoim życiu do czynienia z takim postępowaniem. Mam wrażenie, że jest ono szczególnie obecne w relacji rodzic-dziecko. Warto rozważyć sobie wszystkie koszty, które ponosimy w związku z tym, że nie stawiamy granic oraz z tym, że je wyznaczamy. Warto także obserwować wszystko, co nam pomaga w tym procesie, co w jakiś sposób go ułatwia. Dobrze zdać sobie sprawę z tego, że nie musimy być ciągle dostępni na czyjeś zawołanie, że troska o siebie nie jest egoizmem, a poznanie swoich potrzeb i próby ich zaspokojenia znacznie ułatwiają nam codzienne funkcjonowanie, czyniąc je pełniejszym. Może warto nauczyć się oswajać i tolerować dyskomfort związany z rozczarowaniem innych w imię własnego szczęścia i spełnienia. Jak myślicie? Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli jest on dla Was wartościowy, będę niezmiernie wdzięczna za zostawienie komentarza, zasubskrybowanie mojego kanału albo udostępnienie tego nagrania.